No i cześć, siemanko, witam Was bardzo serdecznie na wyjeździe. Dzisiaj zrobimy degustację. Jako że podcast, no to miało być muzycznie, ale będzie degustacyjnie. Zobaczymy, jak Giga Buła od Isamu smakuje. Także zobaczymy, zobaczymy, będzie opinia z pierwszej ręki. Czy tylko tak dobrze nagrywa, czy też dobrze serwuje. No i zjadłem. Jak widać, efekt na zdjęciach był. Bardzo fajnie e, zrobiony. Panie bardzo miłe, bardzo fajny lokal. Mógł być większy, na więcej osób weszło. Ale tradycyjnie spotkałem fanów Isamu, <laughs> bo czemu nie? Każdy mówi, no patrz co on tam polecał, patrz co polecał. No polecał, no. A także teraz widzimy piękny widok tutaj e, Krupówek. Ale polecam, polecam. Dam e, dziesięć na dziesięć z dwóch względów. Nie zaszkodził mi po chwili. E, był bardzo dobry, był idealnie wysmażony stek. Nie było wodnistej bułki. Zresztą na zdjęciu samo widać. Także dziesięć na dziesięć. Najlepszy burger, jakiego jadłem. A później jeszcze idę na bacę, bo zjadłem tradycyjną maciorę, a później idę jeszcze na bacę, tylko to już na kolację. No i witam Was ponownie. W takim razie tutaj, jak już widzicie, troszeczkę udało mi się tutaj napocząć, co będziemy odwiedzać, gdzie będziemy odwiedzać, co będziemy odwiedzać. Otóż Giga Buła od Isamu. No, powiem wam tak, na początku spodziewałem się, to będzie gniot pewnie. To będzie gniot. Że to będzie giga wtopa, ale powiem wam tak. Eee, to się można pomylić, bo burger, bo fast food, bo ten, ale też trzeba umieć go super zrobić. Nie, może obsługa była super, ale Giga Buła od Isamu to jest, jak ja bym chciał. Jak ja bym chciał, żebym ja miał na przykład to w Ciechanowie, Mławie bądź Płońsku. To są miejscowości, w których mam bliżej do takich e, typu rzeczy, bo no to jest super rzecz, super rzecz. Ale ciekawostka, tam pewnie spotkacie dużo takich ludzi w moim wieku, dużo fanów takich właśnie od niego. To jest gwarancja na sto procent. Mianowicie, czemu? No wiadomo, no przecież każdy chce zobaczyć, tak? Co ten Isamu wytworzył, jak go się oglądało. Ale to jest naprawdę zasadnicza dobra rzecz. Gigamaciora, Gigamaciora, która jest za trzydzieści osiem złotych. Ja zaraz to sprawdzę, czy to jest na pewno to, bo ja tu oczywiście wam pokażę zdjęcia, jak to wyglądało, ale potrzebuję też mieć potwierdzenie na tą chwilę obecną, bo ja to później doklejam, a, a, a to chodzi o to, żeby teraz na bieżąco. No to otóż mianowicie, moi kochani, e, będzie to zdjęcie na pewno też rzucone. Gigamaciora według Zakopanego, czyli taniej, taniej. Ja nie wiem, gdzie, który to jest sklep Giga, e, Gigabuły, e, więc e, w Zakopanem cena to jest Gigamaciora trzydzieści cztery złote.
Czyli to, co jest za trzydzieści osiem tutaj. Może jakieś podwyżki albo coś. Ale naprawdę to było dobre. Jeszcze jest e, ciekawostka, wam zaraz powiem, bo chcę tutaj to wypatrzeć, e, żebym tego nie pomylił. To jest Gigabaca. Gigabacy tutaj nie posiadamy. E, powiem wam w ten sposób, że to jest cenowo czterdzieści dwa złote. Tu tego nie ma raczej w tym menu. E, pewnie powiecie, ale, ale czemu? Ale przecież no, to mogłoby być dobre. To jest tylko w Zakopanem. E, nagrań z tego jako takich nie mam, tylko przed lokalem i, i, i tam wiadomo, w trakcie jak tutaj sobie szedłem, to nagrałem to. E, nie chciałem robić przypału paniom, które tam e, pracują. E, no co, no... A nie jest tu Gigabaca, przepraszam. Jest. A to czemu ja tego nie widziałem? Ja myślałem, że ja tego nie zauważyłem. Ale no Gigabaca i tak był tańszy w Zakopanem, bo był za czterdzieści dwa, tu jest za czterdzieści pięć. Przepraszam, mój błąd, mój błąd. Na końcu zauważyłem, bo wiecie, ja, ja tylko to patrzyłem, co nie? Tak wchodzę, aha, dobra, nie ma, bo powiedzieli, że to jest tylko regionalny. Ale tu widocznie jest Zakop... O, jeszcze są małe burgery. E, ja spróbowałem Gigabacy i Gigamaciory. Będziecie widzieć to na zdjęciach. E, Gigamaciora jest mega. Gigabaca, kto lubi tam właśnie typu takie coś jak oscypek, bo tam był oscypek, czego tu nie ma napisanego, ogórek kiszony, ser górski, czyli oscypek tak zwany. I ten, e, no, autorski z żurawiną, czyli tam była też żurawina. Jeżeli ktoś lubi takie łamańce, no to będzie super. No dla mnie lepiej wyszła Gigamaciora. Zjadłem tak zwany klasyk przez panie, które tutaj tam obsługiwały. E, jedzenie burgera, najlepszy burger jakiego jadłem, lepszego nie jadłem, naprawdę. Jadłem w jakimś tam C C burgerze, jadłem e, różne, przeróżne burgery. Najlepszy burger jakiego jadłem do tej pory. Na pewno powiecie, ale w Warszawie lepsze może znajdziesz i tak dalej. No ale nie za trzydzieści osiem złotych, może być za pięćdziesiąt. Może są jakieś lepsze, ja jeszcze nie miałem okazji, ale spróbowałem czegoś, co jednak to człowiek, który działa w branży YouTube'a, e, działa, no i jednak też się sprawdza pod tym kątem. Shitu nie robi. E, jakbym miał wydać e, na drwala te pieniądze, za żadne skarby, wolałbym gigamaciorę kupić. Naprawdę. Drwala czy takie inne te fast foody z, z McDonalda, po których sraka jest jak cholera. E, znaczy w moim przypadku to biegunka, bo chore jelita, ale ja zjadłem gigabułę, chore jelita, nic mi nie było, co nie? E, przynajmniej po gigamaciorze. Gigabaca troszeczkę może by tam mógł zaszkodzić, bo w sumie, ale też nie był zły i też mi nie zaszkodziło tak naprawdę. Nic tam mnie nie pędziło nawet. Więc e, Gigamaciora dziesięć, Gigabaca osiem. W mojej skali takiego oceniania jedzenia. To jest może pierwsze takie z tym, ale po prostu chciałem wam to pochwalić, pokazać, żeby no, wyjechał na wakacje sobie, nie ma go. A to mianowicie, no to ja tam chodziłem po Zakopanem, no i nie tylko Krupówki, Gubałówka, E, skocznia narciarska. Także no tak to wygląda, tak to w ten sposób wygląda. Też wam troszeczkę fotek do tego do, dopuszczę tutaj, e, do tego wypadu. E, ale mianowicie, no to co? Jak ktoś chciał na Krupówkach zjeść, to lepiej było przejść do Giga Buły i zjeść bułeczkę dobrą w cenie normalnej, a nie za pięćdziesiąt złotych nażreć się, nawet się nie najeść, chyba że ktoś mało bardzo jadł. Także tutaj to jest ten element tutaj właśnie Zakopanego. No pod skocznią też można zjeść, no ale to, to, to tak, no. Jak ktoś później ma jechać w razie czego na górę, to nie polecam. Swoją drogą, no warto zobaczyć takie obiekty i na Kasprowy się udać. Na Gubałówkę, no to trzeba hajsu dużo nabrać. Ale przejdźmy dalej, bo ja chcę tam wam pokazać właśnie coś drugiego, czyli mianowicie dla fanów Harry'ego Pottera. Ja gdzieś tu miałem taki fajny długopis nawet, no ale go nie mam. O, mam go, mam go. Ja mówię, że inni mają czarną różdżkę, ja mam swoją białą różdżkę. I no, jakby to powiedzieć, no i spadło. Nieważne co spadło, ważne, że nie moja godność jeszcze. E, mianowicie e, Dziórawy Kocioł. E, ja już mam tu menu odpalone, oczywiście po polsku. E, bardzo fajne, klimatyczne nazwy, ale dwóch rzeczy mi brakuje. Jak chcemy tam wziąć taką fankę Harry'ego Pottera, wiesz, taką, taką swoją czarodziejkę, no to tam ją można zbajerować, to fajnie będzie, fajnie będzie, naprawdę polecam.
No mówiłam. Jak tak nas też przywita.
Ale jeżeli przychodzimy zjeść coś wykwintnego, tego nie wiem, no coś tam lepszego, no to powiem wam, że no ja tutaj w tym menu, ja tego nie, zauwa- nie zauważyłem, bo <clears throat> jakby to powiedzieć, ee, no nie ma. Bardzo mi się podoba, że tu jest dialog typu karmelowe piwo, czyli mleczny napój na bazie karmelu, no tutaj mamy opisane, tak? Ale mamy tymi nazwami z Harry'ego Pottera, tak? No wiadomo, że nie każdy, czasem może tam jest nawet, nie wiem, jest eliksir miłości, tak na przykład. Kurczę, no fajny, fajny na podryw, naprawdę, eliksir prawdy, tak? Ale też można się dobrze tutaj naciąć, bo tu gdzieś były mm, napoje. <laughs> Gdzieś to była, gdzieś to było. Z procentem były. Gdzie one były te z procentem? A może tylko na miejscu były? Nie pamiętam. Nie pamiętam, ale były jakieś tam e, z ulepszeniem. Miałem też zajść do tej restauracji w Krakowie, bo to w Krakowie ogólnie było, e, tego Wiedźmina, ale ten tam chyba był Wil-, Wilczy Dół, tak? Wilczy Dół? E, tak? Bo tu jest Dziórawy Kocioł, a tam jest Wilczy Dół. No ale się nie udało.
No to jakby to powiedzieć, no tutaj było dobre, było dobre, ale tutaj, no co, w ten sposób e, można tutaj sobie porównać, no co do picia, no ja do picia tam nie brałem zbytnio, bo mi się pić nie chciało. Ale czarodziejskie wypieki, no to też. Kto tam lubi słodycze, to na taką randewu jest e, tak no praktycznie idealnie. E, latte dyniowe mnie kusiło wziąć, ale powiem wam, że może cenowo to cenowo, ale ja się bałem, że mi zaszkodzi. Także, no albo latte korzenne. W ogóle coś mnie ciekawiło, ale jest piwo karmelowe. Także widzimy, że tutaj karmelowe piwo w butelce. Także widzimy, że tutaj też mamy procent. No i co? No to, to są raczej, raczej to są yy, z procentem, no bo co? No, karmelowe piwo w butelce. Myślałem, żeby je zabrać osobiście, ale, ale nie wziąłem. Nie wziąłem, bo już się spłukałem na Zakopanem. Mamy czarodziejskie wypieki, jest Mandragora sławna. Jest tutaj no, zakazany sad, trochę tak zakazanym lasem zajechało, no ale w sumie to się komponuje. I no, no, no jest tutaj takie no, fajne, fajne, klimatyczne. I teraz tutaj spiżarnia czarownicy. Ja akurat w tym segmencie się tutaj chciałem e, pożywić. Są też desery, ale hmm, jakby to powiedzieć, skoro mamy wypieki czarodziejskie i desery, no to tak mogli to pod jedno podpiąć. Ja nadal oceniam wysoko to jedzonko, um, ale zaraz wam powiem, co ja miałem. Ja mianowicie wziąłem sobie przekąskę prefekta. Cenowo to jak widzicie, to tu się wiele nie różni. Nie mam tutaj chyba podkładki. A nie, mam, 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 wróć no. Jakie nie? W tle oczywiście zdjęcia będą, jak ja będę rozmawiał. Oczywiście są tam ceny, tam nazwy tego, no zobaczycie sobie. Ale ja wziąłem kanapkę prefekta. Na zdjęciu też widać, jak ona wygląda. Otóż mianowicie apetycznie to wygląda. Super podane. I to jest takie, jakby to wam powiedzieć, to jak macie wybór iść do K F C i macie iść do tego, na przykład, albo nie wiem, jesteście na przykład smakoszami, nie wiem, jesteście takimi nerdami typowymi, co w restauracji nigdy nie byli, no ale laska lubi Harry'ego Pottera, zabiera się ją na, na randkę, co nie? No i ej, no ej, no w K F C to byśmy zjedli sobie na przykład, no nie wiem, no burrito, albo jakiegoś longerka. No to właśnie, no to właśnie w tym tutaj, tak jak taki typowy, typowy jakiś tam zenek, taki, który zbytnio on tylko fast food je. E, można sobie tutaj kupić tą przekąskę prefekta. Też biegunka nie męczyła mnie, także jakościowo bardzo dobre. Sos barbecue.
Mniej więcej chłopacy mogą ocenić, także zapraszam wtedy do nich. Ja oceniam w ten sposób, że był dobry moim zdaniem, ale ja po prostu shitowe jadłem, <laughs> więc dlatego mi smakował. Kurczak bardzo dobry, jest panierowany i cheddar, który jest dobrze wklejony, jest go nawalony tak jak trzeba, a nie tak jak w K F C, że o ho, ho, aby troszeczkę, żeby tam nie za dużo klientowi i resztę pitę wpieprzyć, tak? Naprawdę dobre, pożywne danie, można się najeść, no ale to mówię, lokal jako ten, ja bym tu jeszcze dodał jakieś tam dania wytrawne, takie typu obiad, zupa, to by nazywała się wywar czarownicy. I na przykład to by był rosół nawet, nawet taki głupi rosołek. Ale czy jakieś tam inne zupy, jedzenia na drugie na przykład, tak, bo no dobra, przyjmujemy, bach, moja widownia jest trochę starsza, no ale wiadomo, te dzieci jakieś tam niektórzy mają. E, może być tak. Idziemy sobie z dzieckiem, bo jest fanem Harry'ego Pottera. No i ja taki stary byk, przepraszam, to się wytnie. Taki stary byk, no idę. No nie mam dzieci, no ale uznajmy, że mam. Dorosły trochę, do takiego, żebym mógł je tam zabrać. No to ja bym musiał, gdybym nie był najedzony, bym bez śniadania, bym stwierdził, że zjem na mieście, to bym musiał sobie wziąć chyba z pięć takich kanapek. Niby przekąsek, kanapek, bo trochę jestem głodny wtedy, tak? Ale jako tak tutaj, no takiego wytrawnego dania, no to by było potrzebne. Rozumiem, może tam nie było zbytnio ukazane to w książce, w filmie, no ale, ale no jednak co jak co, warto by to było dodać. Warto by to było dodać. No i to by było fajne. Eee, ogólnie tą przekąskę prefekta jako smaku dziesięć na dziesięć. Jako z jedzeń, które jadłem, no to też były lepsze, ale jako takie danie pod tą kategorię, której ja to podpinam, czyli to jest takie kurczak w picie z sosem barbecue, takie jak na zdjęciu widzicie, to jest dziesięć na dziesięć. Jako potrawa ogólna, których takich jadłem, no to jest osiem na dziesięć. Mogę to tak ocenić w tym, w tych rzeczach, bo jadłem lepsze rzeczy, ale jako pod tą kategorię to dziesięć na dziesięć. No i czy w takim ogólnym rozrachunku Giga Buła czy Harry Potter? Giga Buła dziesięć, Harry Potter osiem. Taką, taką jako ciekawostkową rzecz mogę wam powiedzieć pod tym względem. No, jeszcze tutaj widzę, że są e, sezonowa magia, czyli no w sezonie, no ale no tutaj to nie zobaczyłem. Powiem wam tak, gadżety, które tam były, bo są też, o sklepik magiczny, jest mega drogo dla mnie, no dla mnie jest ciężko, dla mnie jest ciężko. Ale jest, był klimat, był klimat, zobaczcie sobie na zdjęciach. Powiecie, kurczę, ty taki stary byk tam byłeś, ja tam siostro byłem, no ale to był pretekst, żeby też dla was coś nagrać. I było można kamerować legalnie, nikt nie mówił, że przypał będzie, więc, więc, więc no tutaj mogłem cośkolwiek wam pokazać, ale wolałem się nie odzywać, żebyście mogli się nacieszyć tym magicznym klimatem. Jednocześnie, jeżeli ktoś jest bardzo wierny książkom, mógł powiedzieć, ale co to tam za muzyka leci? Kto to takie w ogóle dziadostwa puszcza? Powiedzmy, albo no nie wiem, to mianowicie to jest muzyka z filmu. Muzyka z filmu akurat nie jest, więc yy, polecam. Tam na H B O czy tam H B O, jak tam kto zwał, to zwał. Jakiś serial się kręci. Jak Severusa Snape'a Czarnego zrobili, to ja mówię, o, Wiedźmin V dwa się robi, ale Wiedźmina to jeszcze kusiło obejrzeć, bo nie widziałem filmu nigdy, tylko w grę grałem. Ale jak już widziałem Harry'ego Pottera i drugi raz mam oglądać jakiś Bóg wie co, to mi się by nie chciało. Yy, więc no, co by nie mówiąc, liczę, że oni z tego serialu tu nic nie zerżną. Oby nie, oby nie, oby nie. No chyba że te dania jakieś na drugie, bo, bo, bo chciałbym, wymagałbym, żeby to było. To restaurację jako taką oceniam też osiem na dziesięć. dziesięć na dziesięć by było, jakby było jeszcze drugie danie dla mnie. Żebym ja mógł sobie zjeść coś tam fajnego, nie wiem, nawet jakieś magiczne frytasy z stekiem. No, no dobra, przesadziłem, powiedzą, ty, toś by cię przegoniło. No dobra, no ale coś takiego tam, no w tych klimatach, no. Trudno mi powiedzieć. Jestem jakimś tam fanem, ale nie aż takim, żebym wiedział, co jedli. Albo że wiem, że jest karmelowe piwo, no to to wiem. <clears throat> Także tak to wygląda na ten chwilę obecny moment. Z mojej przygody, z takiego wyjazdu, do tego majestatyczne zdjęcie tutaj załączam zdobycia Kasprowego. Oczywiście tam kolejką jechałem, no nie ukrywajmy, że kolejką pojechałem, bo toś nie będę przecież pół dnia spędzał na iściu w górę, bo chciałem pozwiedzać, bo ja lubię podróżować i zwiedzać, więc to było głównym zamysłem. A i w Zakopanem jak będziecie, kupujcie oscypków ile wlezie, bo są bardzo dobre i są cenowo dobrze, bo dwa pięćdziesiąt za oscypka, no to, to nie jest tak drogo moim zdaniem. Druga sprawa, że można też trafić na tak zwaną tajemniczą starszą babcię, która na pewno będzie miała swojskie wyroby i też można wtedy za dwa pięćdziesiąt to od tego odciąć, więc też warto. Na Gubałówce akurat była. Z takich dziwnych przygód, co mi się spotkało, wróciłem do strzelania z karabinu, znaczy z wiatrówki, z pistoletu. Nigdy nie strzelałem z pistoletu, a co najwyżej z wiatrówki jeszcze nigdy też nie strzelałem. Więc strzelanie było pięć na cztery, znaczy tfu, cztery na pięć. Stres nie dał rady, bo ja jak stresuję, to nie daje rady. Zresztą w, grze, w grach widzieliście już nie raz. <clears throat> Także tak to wygląda, moi kochani, cała moja przygoda z wyjazdu.
Jakieś tam pamiątki mam, magnesy, koszulę fajną kupiłem, koszulę, bluzkę w sumie, ale no to nie tym się tu będę chwalił. Ale gorąco polecam. A i pewnie zapytacie się, czemu nagrywam na słuchawkach. No bo słuchajcie, tutaj się wygłusza, tu się mówi, ale to nie ze względu na to, no po prostu nie ma bestii. No jak nie ma bestii, to po co mam nagrywać przez mikrofon? Tu się bawić w te majstrowanie, dostrajanie. Jak za chwilę coś też mogę nagrać do grania, tak naprawdę. Druga sprawa, że ee, to co, no po prostu tak jest szybciej i mi wygodniej, bo nie muszę się skupiać na trzymaniu mikrofonu, żeby było dobrze do buzi, żeby tam przytykało, lelele, tak? Tylko po prostu no tu jest i ja sobie rozmawiam i bardzo cenię też tak, że mam ręce wolne, bo mogę sobie na przykład zobaczyć w telefonie, porównać wam te ceny gigabuły, a tak to no to co, tak to, to, to nie miałem jak tego zrobić. Jeszcze powinienem wam porównać e, tutaj ceny na tym Harry Potterze i ja wam to zrobię jeszcze, wam to zrobię, żeby nie było, że, e, że, że tutaj, o, w ogóle tutaj taka ciekawostka jest, ja wam to pokażę, bo jak odpalałem, otwórz link, zobaczymy, czy się załaduje. Jak się załaduje, to wam pokażę. O, i tutaj jest: drogi czarodzieju, witamy w magicznej kawiarni. Rozsiądź się wygodnie, zasmakuj w korzennym piwie, dymiących eliksirach i oczywiście gotuj się magią. Gotuj się na magię. Więc wychodzi taki gość, w, naprawdę super, klimatycznie to robił, mi to się podobało. <clears throat> Ja czułem się no trochę odmłodzony nawet, bardzo fajnie to zrobił, ale na przykład ja miałem takie, taki napis, że witaj czarodzieju, pozwól nam się zabrać w podróż, tak? Do magicznego świata, próbując naszej oferty. I tutaj troszeczkę też mieliśmy takie coś na podobę. To też oczywiście wam zamieszczę, ale przejdźmy do rzeczy, bo porównajmy sobie no, no, po prostu z brzegu. Zobaczmy, czy to jest prawdomówne. Ale jak już widzę, jest dwadzieścia cztery dziewięćdziesiąt, jest po eliksirach po prostu patrzę. Wszystko się zgadza, cenowo się zgadza i tutaj jest duży plus dla tego lokalu. Ten lokal akuratnie się obronił. Giga Buła, no to zmienili ceny może na przed chwilą albo i nie. W ogóle tam też były takie obrazki, malunki i tak dalej, to też wam pokażę. I klimatycznie miotła. Ja oczywiście sobie wziąłem i wziąłem sobie menu. Więc czemu nie, czemu nie? I też było lustro, którym można było zrobić fotę i wyglądało się tak, jakby faktycznie byłby człowiek poszukiwany. Więc to też robiło duży klimat. Ale to już wszystko, to jest, to musicie zobaczyć po prostu, to musicie zobaczyć sami. Ja wam gigabułę pokazałem, pokazałem Harry'ego Pottera, tutaj widać, to znaczy Harry'ego Pottera, no to jest Dziórawy Kocioł, ale dla mnie to jest zawsze restauracja Harry'ego Pottera. Jak to mamy restaurację Isamu, Giga Buła to dla mnie jest restauracja Isamu, co nie? Tam jest buła Isamu, Isamu buła. To po prostu w ten sposób się dla mnie to komponuje. I cały czas twierdzę, że on jest właścicielem. Mimo że pewnie daje tam, wiadomo, no komuś pod swoją batutą, ale no w ten sposób to dla mnie wygląda. A teraz zostawcie subika, lajka, powiedzcie, czy też jedliście gigabułę, czy jedliście też może w dziurawym kociole coś i jakie są wasze wrażenia, jak wy oceniacie. No i przede wszystkim, czy wam to smakuje. To jest taki nowy, taki format odcinkowy, jeżeli to się przyjmie, to będę częściej robił swoich wypraw, trochę historii opowiadał i tak dalej. Ale na tą chwilę to jest taki troszeczkę spontaniczny e, odcinek, który wpadłem po prostu na pomysł, że nagram. A teraz gorąco polecam i zachęcam do subskrypcji, tak jak i do spróbowania tych rzeczy, zostawienia dzwoneczka i lajka i do zobaczenia.